Cześć, jestem Kacper. Pokażę Tobie, w jaki sposób możesz skrócić drogę do sukcesu w Twoim sklepie internetowym. Zapraszam Ciebie do oglądania tego filmu. Więc co musisz zrobić, aby skrócić drogę do sukcesu w Twoim e-commerce? Musisz postawić na automatyzację i optymalizację Twoich produktów. Jeżeli sprzedajesz fizyczne produkty, nie żadne kursy, nie jakieś produkty inne cyfrowe, musisz sprawić, aby Twój produkt wyróżniał się na tle konkurencji. Musisz zadbać o odpowiednią grafikę, odpowiednią frazę kluczową oraz musisz korzystać z odpowiednich narzędzi, aby ten produkt konkretny udało się wypozycjonować, żeby on był wysoko w wyszukiwarce oraz żeby przez to Twoja strona też wyżej była i przez te różne czynniki możesz sprawić, że ta konkretna grupa odbiorców, do której chciałbyś dotrzeć, zakupi Twój produkt lub Twoją usługę. Przedstawiam tutaj Tobie jednego z moich klientów, na którym pokażę Tobie, co należy zadbać, zaczynając o optymalizacji produktów, aby wszystkie Twoje produkty wyświetlały się jak najwyższych pozycjach w rankingu Google i innych, żebyś po prostu mógł u siebie wdrożyć te same metody, które ja wdrażam u swoich klientów. Zapraszam Ciebie do zobaczenia, na jakich narzędziach bazuję, z jakich narzędzi korzystam i co warto wdrożyć na Twoim sklepie internetowym. Przechodząc do wszystkich produktów w sklepie internetowym, warto, abyś dopasował swój produkt do konkretnej kategorii. Ważne, aby była to faktyczna kategoria tego produktu, który naprawdę dotyczy, bo nie każdy produkt musi być identycznie przygotowany, identycznie opisany, identycznie podlinkowany, aby wyświetlał się jak najwyżej w wyszukiwarce Google. Zauważ, że powinieneś znaleźć swoją główną frazę kluczową, którą powinieneś tutaj wpisać. Ja korzystam z kilku narzędzi do wspomagania się pozycjonowaniem, akurat w tym przypadku do wtyczki Rank Math SEO, ale możesz również z innych skorzystać, na przykład z Yoasta albo jeszcze innych. Jednak wszystkie te dodatkowe wtyczki bazują na podobnych schematach. Najważniejsze jest w tym to, że musisz znaleźć odpowiednią frazę kluczową, która powinna znaleźć się w Twoim nagłówku. Również Musisz zadbać, aby Twoja fraza kluczowa znalazła się nie dosyć, że bezpośrednio w tytule, również w bezpośrednim odnośniku, ale również musi ona być w pierwszym akapicie tekstu. Jednak musisz pamiętać, że wszystkie narzędzia, które stosujesz, czy jakieś wtyczki, czy inne, mogą wymuszać poniekąd na tobie, abyś jak najlepiej zoptymalizował swój tekst i musisz wiedzieć, że czasem jednak warto nie słuchać się narzędzi, tylko tak zmodyfikować tekst, aby on był pod użytkownika, a nie pod narzędzie, aby się świeciło czy na zielono, czy aby był tam jak najwyższy wynik punktowy. Każdy produkt musi mieć również swój obrazek wyróżniający i musisz zadbać, aby ten tekst alternatywny również dotyczył wybranej frazy kluczowej. W tym przypadku nie ma, więc powinienem akurat zmienić, aby dany produkt trochę lepiej był odbierany przez Google i przez inne wyszukiwarki, aby wyświetlał się jak najwyżej. Musi zadbać również o odpowiednie kategorie produktów oraz w miarę możliwości dodania tagów do konkretnego produktu. Jak w tej wtyczce zmienić nagłówek, czy też zmienić tekst, który tutaj widzisz? Jedną z metod jest edytowanie tutaj tego danego nagłówku i jeżeli Twoja fraza jest zbyt długa lub zbyt krótka, możesz ręcznie edytować. Tak jak tu na przykład. Zauważ również, że po danej frazie kluczowej zamiast pisać nieskończenie wiele znaków i żeby to nie wyglądało aż tak brzydko, warto po myślniku, po dwukropku czy po tabulatorze napisać, z jakiej firmy jesteś albo jakiej firmy dotyczy ta usługa. Zrób tak, aby główny nagłówek, główny tytuł nie przekraczał 60, no maks 70 znaków. Jeżeli nie dodasz żadnego opisu poniżej, zaciągnie Google pierwszy tekst, który napisałeś w opisie produktu. Dlatego jeżeli masz niezoptymalizowany opis produktu i chciałbyś, żeby użytkownikom wyświetlał się inny, powinieneś ręcznie taki tekst dodać. Inną sprawą to jest linkowanie zewnętrzne i wewnętrzne. Jeżeli Twój produkt odnosi się do jakiejś jeszcze innej usługi, którą oferujesz, czy jakiegoś innego produktu, warto, abyś taki produkt bezpośrednio w opisie produktu podlinkował, czy do innej usługi, czy do Twojej strony głównej, czy do Twojej jakiejś strony kontaktowej. Korzystając z jednych z dostępnych płatnych narzędzi, narzędzia SEMStorm, pokażę Tobie, w jaki sposób osiągnąłem wynik obecnemu klientowi, co spowodowało, że klient odnotował wzrosty, jak i spadki oraz jak można się na przyszłość uchronić przed tego typami spraw. Zauważ, że jeżeli dopiero co zaczynasz ze swoim sklepem internetowym, to przez pierwsze miesiące, a nawet czasem i rok czy dwa, Twój sklep może nie wybić się aż tak wysoko, jakbyś chciał. To jest proces bardzo długotrwały. Wymaga szeregu zmian, takich jak właśnie jak optymalizację produktów. Jeżeli ich jest bardzo dużo, to wymaga to mojej bardzo dużej pracy. Jeżeli działa jakaś duża, współpracuje z jakąś dużą agencją, to pewnie płacisz troszeczkę więcej, ale obsługuje to więcej osób i być może ten efekt powinien być trochę wykonany szybciej. Wszystko zależy od nakładów finansowych, budżetowych. Jeżeli oferujesz trochę większym budżetem na start, możesz się spodziewać, że te wyniki będą troszeczkę szybsze niż w przypadku, gdybyś tam płacił troszeczkę mniej i gdyby to miała obsługiwać jedna osoba. Ale wracając do tego, dlaczego sklepy w ciągu roku nie osiągają wysokich pozycji ani wysokich sprzedaży. Jeżeli nie wspomaga się żadnymi kampaniami płatnymi, czy na Facebooku, czy na TikToku, czy poprzez YouTube Ads, czy nawet na Google, ani jakimiś typowymi kampaniami produktowymi, to pozostaje Ci jedynie opcja pozyskiwania organicznych klientów. I zanim taką stronę wypozycjonujesz, zanim ją usprawnisz, średnio mija 2, no max czasem 3 lata. Istnieją jednak przypadki, że może być to trochę szybciej, ale to wszystko zależy od Twojego produktu, Twojej usługi, Twoich konkurentów, jak i też Twojego budżetu na te wszystkie działania. Pozycjonowanie sklepu to nie tylko optymalizacja strony, produktów, jakieś drobne zmiany techniczne, ale również pozyskiwanie linków zewnętrznych. Czyli w dużym skrócie mówiąc, umieszczamy wpisy, linki wpisy sponsorowane na różnych innych przeglądarkach, forach, stronach internetowych, portalach z odnośnikiem do Twojego produktu lub Twojej strony internetowej. Zwykle tak zwany link building jest dodatkowo płatny, ponieważ większość twórców, freelancerów czy nawet większych firm nie ma swojego zaplecza SEO, zaplecza technicznego i musi korzystać z innych platform, które pobierają jakąś konkretną opłatę za dodanie takiego wpisu, dodanie linku. Jednak istnieją miejsca darmowe, takie jak na przykład wizytówki NAP, które pozwalają się Tobie lokalnie wybić, pomagają lokalnie osiągnąć trochę lepsze pozycje. Jednak jeśli chcesz, aby Twój produkt odnalazł się na tej pierwszej stronie, na tym top 5, top 3, może i nawet żeby był na pierwszym miejscu, na pewno Cię nie ominie płatny link building, czyli tam pozyskiwanie linków takich trochę bardziej lepszych jakościowo. Bazując tutaj na moim kliencie, możesz zauważyć, że duży wzrost nastąpił w 2022, 2023 roku. Obecnie z klientem współpracuję już około rok i możesz zauważyć, że od momentu dołączenia do współpracy klient zyskał na mojej współpracy, zyskał dzięki właśnie optymalizacji konkretnych produktów, nowych produktów, konkretnych promocji, przez co jego produkty pojawiły się w top 10. Zauważ, że tutaj wyszczególniłem póki co tylko słowa w top 3 i w top 10, gdyż w sumie powinien się tylko na nich skupić, ponieważ zwykły potencjalny klient nie będzie wchodził na drugą stronę czy nawet dalszą, żeby znaleźć Twoją stronę i zakupić na przykład Twój produkt. W kolejnym filmie pokażę Tobie na prostych kilku przykładach, jak skonfigurować takie narzędzie do pomocy w pozycjonowaniu, jak przejść przez ten proces cały instalacji oraz jak analizować statystyki za pomocą bezpłatnego narzędzia Google Analytics 4, jak możesz analizować ruch ze strony, na co warto zwrócić uwagę oraz jak może to pomóc zrozumieć, dlaczego Twoi klienci na przykład biorą produkty do koszyka, a potem ich nie opłacają. Nie opłacają zamówień i co możesz z tym dalej zrobić. Jeżeli potrzebujesz jakiejś profesjonalnej pomocy z zakresu e-commerce czy też pozycjonowania strony, to zapraszam Ciebie na bezpłatną konsultację. Link znajdziesz tutaj poniżej.
Zapraszam Ciebie również do zasubskrybowania tego kanału Marketing Media oraz do obejrzenia innych filmów. Cześć!